Wracając jeszcze do tematu naszych koszyczków, które zakładałem na zestaw. Teraz Wam opowiem troszeczkę o tych koszykach. To jest seria trzech wielkości koszyków, small, medium i large. Są w różnych gramaturach i różnych wielkościach. Ożebrowanie tych koszyków bardzo dobrze pozycjonuje nam przynętę, daje nam ustawić przynętę. Do tego jeszcze są przyjazne środowisku te koszyki, nie są zrobione z ołowiu. Są pokryte powłoką taką kamułą. Większość łowisk komercyjnych charakteryzuje się tym, że to jest woda płytka dosyć. Metr, półtora metra. Ta powłoka kamu daje nam to, że przy słonecznych dniach woda jest przejrzysta, ryby wszystko widzą, a taka powłoka kamu daje nam to, że ten koszyk po prostu jest taki jakby skamuflowany. Pokażę Wam tu jeszcze jedną rzecz, jaką ma zaletę mają te koszyki. Są bardzo fajnie zapakowane, osobno gramatury, wielkości, rozmiary, ładnie to wygląda. Bardzo dużą zaletą jest to, że ten koszyk pozwala nam demontować zestaw w każdą możliwą, jaką chcemy stronę. Z tyłu żebrowania jest takie po prostu rozcięcie, nie trzeba przegryzać żyłki, rurka jest na zestawie i zakładamy zestaw na żyłkę bez demontażu zestawu. Możemy sobie w trakcie łowienia zmienić wielkość koszyka, rozmiar koszyka, nie wiem, zmieniają się warunki, zaczyna jakiś wiatr wiać, nie możemy dorzucić w to miejsce, gdzie mamy pole nęcone. Przekładamy sobie zestaw na, na większy koszyk i z łatwością sobie dorzucamy do naszego wędkowania. To jest bardzo ciekawy patent. Mamy kolejną rybę. Metoda to jest jednak bardzo skuteczna broń do wędkowania na takich drobnych zbiornikach. Ryby mają tutaj, widzę, zapas mocy, woda ciepła. Są strasznie silne. Mimo że to nie są jakieś wielkie ryby, mają straszny zapas mocy. Czyli znaczy, że są w dobrej kondycji. Widać, jak wędka fajnie pracuje.
Nie chcę tak łatwo wyjść. Strasznie silna ryba. O! Zaraz cię wypuścimy. Piękne ryby. W super kondycji. Ładnie ubarwione.